Wyglądasz jakoś blado. Czekaj, nachyl się.
Fu, przestań.
Włosy i makijaż to priorytet w następcach. Styl bohaterów oddaje ich mroczną stronę.
Wszyscy wyglądają bosko. Dokładnie tak, jakbyście sobie wyobrazili córkę złej królowej czy diaboliny w dzisiejszych czasach.
Jej, Mal jest, no wiecie, taką londyńską punkówą. Nosi ciuchy z second handów, z takimi futurystycznymi elementami. Głównie czerń, zieleń i fiolet, takie przybrudzone kolory.
Umiałam nakładać róż, zanim nauczyłam się mówić.
Evie jest super dziewczęca, uwielbia się malować, układać włosy, używa bardzo dużo niebieskich cieni.
Pod kolor oczu w sumie.
Gdybym miała opisać Evie w trzech słowach, to na pewno byłoby stylowa księżniczka z pazurem.
<laughs> To do roboty. Ta, stylowa Jaya jest spoko. Widać tu elementy stylu Jafara. Jay jest brudny, grunge'owy.
Siema, śliczna.
Na pewno przykuwa uwagę.
Wyglądaliście dzisiaj wspaniale.
Dzięki!
Carlos wygląda naprawdę fajnie. Jest trochę jakby punkiem z lat 70. w wojskowych butach i krótkich spodniach, no i ma swoje futro. W filmie noszę tylko czerń i biel i czerwień, czyli te same kolory co moja matka.
No i ta fryzura, taki hołd dla Cruelli.
Jak mamusia.
Od razu widać, kto ich wychował. Spójrzcie tylko na plecy. Dzieciaki noszą symbole rodziców na wszystkich kostiumach.
Właśnie takie drobiazgi odkrywają przed widzem charakter postaci w całej okazałości. Wyglądam nie najgorzej.
Najlepiej, kochana.